Analiza indeksów. Witam Państwa, zapraszam na komentarz. WIG dwadzieścia, no i przede wszystkim ten rozwijający się tutaj ruch korekcyjny, choć tak naprawdę w tej chwili notowania WIG-u przebiegają gdzieś już w połowie tego impulsu podażowego, ponieważ w porannej fazie handlu po takim dość spektakularnym ataku podaży popyt wybronił jednak lokalny węzeł popytowy czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy, bardzo silnie jakby uaktywniając, uaktywniając się tutaj, co w kontekście tego kluczowego wsparcia dwa tysiące czterysta dwadzieścia siedem trzydzieści jeden no należy interpretować pozytywnie, tak jak bowiem sugerowałem wczoraj, zanegowanie strefy dwadzieścia siedem trzydzieści jeden no, zagrażałoby już w jakimś stopniu tej dominującej w ujęciu średnioterminowym tendencji wzrostowej na rynku. W tej chwili cały czas tutaj to zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć głównego impulsu podażowego jest najbliższą zaporą podażową. W okolicy tego analizowanego poziomu wypadają również inne projekcje zniesienia cenowe, zniesienia cenowe Fibonacciego, ale nie na tyle istotne, by, no można, by trzeba było koniecznie tutaj w jakiś sposób zapełniać ten, ten przedział. Kluczowym węzłem, kluczowym oporem nadal pozostaje bez wątpienia bardzo szeroki korytarz dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt do dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt. Niemniej jednak w przypadku, gdyby kupującym udało się sforsować to zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć, oczekiwałbym wówczas na taką bezpośrednią konfrontację w tym przedziale, w tym głównym węźle podażowym, gdzie z kolei należałoby no, spodziewać się wzrostu presji podażowej. Podsumowując krótko ten wykres w kontekście przede wszystkim wsparć, bo chyba to powinno nas najbardziej interesować, to tak jak sugerowałem przed momentem, zanegowanie strefy dwa tysiące czterysta dwadzieścia siedem trzydzieści jeden byłoby już no, takim stosunkowo niepokojącym sygnałem w kontekście głównego dominującego trendu na WIG dwadzieścia. I wykres kontraktów. Tutaj w porannej fazie handlu doszło dzisiaj do przełamania strefy dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa. Widzimy, że kontrakty przetestowały niemalże, niemalże przedział dwa tysiące czterysta czterdzieści cztery czterdzieści dziewięć, czyli kolejną zaporę popytową Fibonacciego. Reakcja była tutaj popytu no, bardzo taka zauważalna. Powróciliśmy ponad węzeł sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa i tak naprawdę to z kolei zachęciło kupujących do jeszcze wzmo-, jeszcze bardziej wzmożonych zakupów i w efekcie kontrakty przetestowały już węzeł dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt siedem, czyli ten eksponowany przeze mnie przedział cenowy. Gdyby doszło do zanegowania tej strefy, no byłby to już relatywnie silny sygnał. Wtedy ten ruch wzrostowy, ruch odreagowujący byłby większy od poprzedniego ruchu korekcyjnego.
co w takim ujęciu intradayowym mogło mieć znaczenie i w takim przypadku nie można wykluczyć kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania strefy dwa tysiące pięćset czternaście siedemnaście. Tutaj w taki obrazowy sposób chciałem pokazać, że w tym rejonie wypadają trzy zniesienia, dwa wewnętrzne, jedno zewnętrzne, sześćdziesiąt osiem i pół, osiemdziesiąt osiem i sześć, sto dwadzieścia siedem i dwa, czyli strefa dwa tysiące pięćset czternaście, dwa tysiące pięćset siedemnaście jako kolejna, krótkoterminowa oczywiście, bo wygenerowana tylko na bazie tego bieżącego impulsu podażowego strefa oporu może odegrać istotne znaczenie i tym samym jej zanegowania, gdyby popyt okazał się na tyle mocno jakby zdyscyplinowany i zdeterminowany, mogłoby świadczyć, że kupujący doprowadzą do jakby anulowania całego tego ruchu spadkowego. Niepokojący sygnał to w tej chwili na pewno przełamanie strefy dwa tysiące czterysta czterdzieści cztery czterdzieści dziewięć, czyli tego wybronionego w porannej fazie handlu wsparcia. I krótko indeks DAX, tutaj nic nowego, zagrożeniem pozostaje ten węzeł osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt, osiem tysięcy dziewięćset dwadzieścia, czyli strefa wytyczona na bazie prospadkowej symetrycznej formacji X, A, B, C, D. O kluczowym sygnale, już tak naprawdę sygnale sprzedaży, moglibyśmy powiedzieć dopiero w momencie zanegowania strefy osiem tysięcy czterysta dwadzieścia osiem czterdzieści pięć. I S and P, bardzo trzeba przyznać, indeks ten zachowuje się technicznie w ostatnim czasie. Układ A B C D jeden, układ A B C dwa, respektowane są generalnie strefy Fibonacciego. Tu mieliśmy do czynienia z zanegowaniem, z, najpierw indeks zatrzymał się w tym przedziale tysiąc siedemset dziesięć trzynaście, potem przełamanie, kontynuacja ruchu i w tej chwili można tak naprawdę spodziewać się testu tej kluczowej strefy tysiąc siedemset czterdzieści pięć czterdzieści osiem, a tutaj mamy już do czynienia z symetrią. Ten pokazywany impuls wzrostowy zrównuje się z tym w tej chwili rozwijającym się na S and P pięćset. Ponadto wypadają liczne zniesienia projekcji cenowe Fibonacciego, więc zwracam uwagę na przedział tysiąc siedemset czterdzieści pięć czterdzieści czterdzieści osiem. Dziękuję bardzo.